W tym filmie postanowiłem przetestować jeden z najbardziej O P przedmiotów na serwerze rapy kropka p l. A przedmiot ten to zajęcza nora, po której użyciu wytwarza nam się klatka trzy na trzy z bedrocka, z której podczas walki jest naprawdę ciężko uciec. No i w tym filmie losuję dla was elytrę. Jedyne co musicie zrobić, aby móc wygrać taką elytrę, to zostawić suba, łapkę oraz komentarz ze swoim nickiem, na którym gracie na rapach. No i wyniki będą w następnym filmie, także zapraszam do odcinka. Okej, ktoś nas zaakceptował, także jemy koksa, no i co? Aha, to taki prosty trapik. Nie, o, dobra, aj, nie udało się niestety. Dobra, chłopaki to tutaj nie wiem co chcą zrobić. I tak mnie nie zabiją. Dobra, zniszczmy sobie tego guzika. Stawmy obsydian. Hitnijmy tu perłę. Dobra, hitnęliśmy jednego. No i on już jest chyba martwy. Próbujemy zaraz go w tą króliczą norę złapać. Tam biegnie, dobra. Dobra. I mamy go w zajęczej norze. Także zabijamy go sobie. No i raczej łatwo pójdzie. Tego drugiego raczej się nie uda zabić. No i dobra, zabiliśmy sobie jednego. Co on tutaj miał? Tarcz. W sumie nawet nie mam co wywalić. Dlatego będę zbierał sobie itemki do shulkera po prostu. Wziąłem sobie shulkera. I na koniec zobaczymy, co udało mi się zdobyć. Chyba nic więcej nie miał. Nie, tu coś leży jeszcze. O, pisanki. Dobra. Jakiś obraz. Oj, shulkera wyrzuciłem. No i dobra, widzimy się przy następnej teleportacji chyba. Mam nadzieję, że nie trafię znowu do takiego trapa gównianego, jak wcześniej. Aha. Dobra, użyjemy sobie tego. Trzeba to rozwalić. No to... Co to w ogóle jest? No i dobra, zabiliśmy sobie jednego. Aha, on myśli, że dripstone zrzuca, bo ja postawiłem króliczą norę. Więc jak widzicie, ta królicza nora jest serio O P. No on chyba uciekł, no. On chyba nam uciekł. Dobra, tepa nas kolejna osoba, także jemy koksa. No i co to będzie tym razem? Aha. Taki drewniany trapik. O, no i dobra. Trafiliśmy go, no i złapaliśmy go sobie w zajęczą norę. No i tutaj chłopak miał mało H P, także sobie zginął od razu. No ale przynajmniej nam nie uciekł nigdzie. A co miał za seta? A, trzy trzy słabiutkiego. Dobra, miejmy nadzieję, że w końcu uda się z kimś pobić. Bo szczerze już trochę mnie to nudzi. O Jezus. Dobra. Prawie bym zginął, ale na szczęście się udało. Jezu, ten cobweb.
Dobra. Zaraz będę musiał chyba bombę tutaj cykać, bo to... Dobra, cyknąłem bombę. Ale zabijemy sobie tego diaksa chociaż. Dobra. Co to był za trap chory w ogóle? Ja im to zniszczę. Jezu, musiałem bombę na nich cyknąć. Dobra. Wywalmy to, zbierzmy sobie serce. Co on miał? Ten jego kolega tu zszedł? Nie, to on. Dobra. No dobra, ale jednego... O, diaksy. <laughs> Dobra, jednego zabiliśmy, więc jest okej. No drugi chyba... Drugi chyba z logo. Dobra, to po nas kolejna osoba. Fajnie jakby się udało Terakowi złapać w tą zajęczą norę. Kogoś dobrego może. O, jakiś Steve'ek. No i dobra, zabiliśmy go. Tepamy się do kolejnej osoby, ale strasznie ciężko jest w ogóle o kogoś z rapsetem. Strasznie ciężko. O, są jakieś deksiki. Dobra, udało mi się hitnąć jednego. Może go uda się złapać, tylko muszę go dogonić. Dogonię go i... Nie! Dobra, ma... Nie, jest jednak, mamy go. No i dobra, zabiliśmy sobie deksika. Elegancko. Dalej, zobaczmy co teraz. Aha. No serio z logo? O Boże. I tak właśnie wygląda to tepanie ciągle. Dobra, próbujemy dalej. Dobra, tepamy się do kolejnej osoby. Oj, i skończyły mi się efekty. Oj, dobra, zjedzmy sobie to. Strefa A, nie wytepał nas Horus. Dobra, zniszczmy sobie to. Użyjmy tutaj nory może. I zniszczmy to. Nie wiem nawet co to jest, Boże. Dobra, będziemy musieli chyba bomby zaraz użyć, bo to jest masakra. Ale może się go uda zabić, tak? O, no i dobra. I ten diaks. No i dobra, diaksik sobie padł. Dobra, nie zauważył mnie. No i dobra, zabiliśmy sobie ich obydwóch. I zniszczymy im tego trapa, bo nie wiem co to jest w ogóle. Ile tutaj tego jest, Boże, ja im to wszystko niszczę. No, więc jak widzicie, ta zajęcza nora jest naprawdę O P, ponieważ przed chwilą bym... No gdyby nie ona, bym zginął prawdopodobnie. Uratowała mi życie, więc dobra. I przy okazji uzbierałem pół staka serc, więc otworzymy sobie skrzynkę za serca i zobaczymy, co nam wyleci. Fajnie jakby kilof wyleciał, ponieważ jest najdroższy. No i chyba, chyba spodnie. A nie, hełm. No i dobra, fajnie. Tepnąć. Ja się próbuję tepać cały czas, ale... No, no mówię, o. No i dobra. O, no i mam cię w zajęczej, no, w zajęczej norze i sobie padł. <laughs> Szybko poszło. No już nikogo nie ma, już praktycznie do każdego tepałem. Zobaczcie, to cały czas się niki powtarzałem. Do każdego już prawie tepałem. Mało kto nowy pisze, dlatego no staram się, postaram się jeszcze kogoś poszukać, ale ciężko będzie. No i dobra, to chyba będzie już ostatnia teleportacja w tym filmie, bo już naprawdę nik-, nikogo nowego nie ma na tym czasie. No i Steve'ek jakiś. No i no już naprawdę, jak sami widzicie, nie ma do kogo tepać, więc będziemy pomału kończyć ten odcinek. Już dosłownie cały czas ci sam, te same osoby piszą, więc no. No i na sam koniec chciałbym wam pokazać klipa, na którym prawie się wywaliłem podczas nagrywania tego odcinka, ale z-, zobaczcie sami.
Czekajcie, ja sobie wyjdę chorusem. Dobra, ckniemy sobie bombę tutaj. No i jeżeli dotrwałeś do tego momentu i taki film ci się spodobał, to możesz zostawić subika oraz łapkę oraz dołączyć na Discorda, do którego link znajduje się w opisie. No i co, widzimy się w następnym filmie. Siema!